To tu już rewers będziesz musiał zrobić, tak?
No, zobaczymy.
O, grzany fotel! Carraro na wielowahaczu takim. To do ciężkiej serii by Rafał był?
Fotel pasażera miał amortyzowany. Tam
A Fendt też się zdarza?
Fendta nie, z Fendtem miałem bardzo dużo do...
Zaczepy, ramiona, obciążniki, stopnie, nie stopnie. Tu mamy ogumienie razem z felgami, tam same opony, tutaj same felgi.
Tak to powiem.
Rafał, zobacz jeszcze zbiorniki paliwa, nie?
No też już patrzyłem właśnie, że
Mhm. No, ten fotel fajny. I kwadratowe błotniki. To jest najważniejsze. Mosty to star chyba, co? Z naszej sześćdziesiątki. Jak już się coś Rafałowi podoba, to musi naprawdę coś w tym być, bo Rafał to jest hejter trochę.
będzie dobrze.
Siemaneczko, witamy w kolejnym materiale i przypominam, że do dwudziestego siódmego grudnia trwa taki konkurs, mianowicie jeśli wbijemy na tym kanale sto tysięcy subskrypcji, to spośród Was wybierzemy trzy osoby i zaprosimy na naszego świątecznego live'a. Jak co roku będzie coś ciekawego, myślę, że nawet te osoby będą mogły się przejechać naszym bizonem, białą perłą, a może nie tylko, może jeszcze czymś innym. Słuchajcie, jedyne co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w tym konkursie, wchodzicie na naszą stronę, kupujecie taką naklejeczkę za jedyne dwadzieścia złotych, każda naklejeczka jest numerowana i spośród tych numerków wybierzemy trzy osoby, które zaprosimy na naszego live'a. I słuchajcie, jako że zaczyna się już taki powoli sezon zimowy, zapraszamy na nasz sklep. Fajne czapki zimowe, czarne, białe, bardzo fajne czapeczki z latareczką dla majsterkowiczów do garażu. Świetna sprawa. No i oczywiście nasz bestseller, czyli najfajniejszy chyba produkt, jeśli chodzi o odzież, polary, niezwykle ciepłe, niezwykle dobrze wykonane, no i wyhaftowane przez naszego yy, Krzyśka, także na pewno będziecie z nich bardzo zadowoleni. A teraz przechodzimy do już materiału z ciężką serią Ursusa, ponieważ wracamy do tego projektu i to dosyć mocno. W kolejnych materiałach dowiecie się, jak to wszystko już na tą chwilę wygląda, ale powiem Wam, że jest grubo. Lecimy. Siemanko, czternastego październik, Dzień Edukacji Narodowej, moje święto, a wolne mam dzisiaj i namówiłem Rafała, bo w sumie chyba Krystiana Ursus już niedługo wróci z firmy Naglak do nas, ponieważ tam niestety projekt ciężkiej serii u firmy Naglak się odkłada, a Krystian się już nie może doczekać yy, swojego Ursusa, bo mu się sześćdziesiątka w polu znudziła, więc yy, no musimy ruszyć z tym projektem, a wiadomo, że musi mieć kabinę. I przyjechaliśmy dzisiaj do Rusinowa, koło Rypina. Yy, Tutaj znaleźliśmy w internecie taka fajna firma Auto Monster, ale rozbierają też, jak widać na placu, traktory. Także przyjechaliśmy w sumie obejrzeć taką kabinę z New Hollanda, ale wpadło nam zupełnie coś innego nam się spodobało niż zakładaliśmy.
Tak, obstawiałem, że tak będzie.
Rafał mnie chciał wysłać samego, ale ja mówię nie, Rafał, ty musisz jechać ze mną i bardzo dobrze, że tak się stało, bo yy, to może podejdziemy do tamtej kabiny, którą oglądaliśmy najpierw, yy, byśmy wam pokazali, jak ona wygląda i co nam się podoba, a co nie. Co nam się nie podoba? Nie podoba nam się kokpit, to zaraz wam pokażemy. Leci. Dobrze, Rafał, to lecisz. Tutaj mamy kabin do wyboru, do koloru.
New Hollandy, Steyery.
Było to, nie?
Tak, i zobaczyliśmy tą kabinę właśnie. I teraz tak, wszystko jest super. Mamy podłokietnik i tak dalej, ale no teraz wiadomo, że mam tutaj opuszczony ten fotel, nie? Ale i tak zobaczcie, kokpit bardzo dużo zasłania. Więc w sumie w tej ciężkiej serii to by...
Ta szyba nawet patrząc z przodu jest malutka.
Malutka jest ta szyba, więc gdzieś ta widoczność taka... No i w tej kabinie część plastików jest, a niestety części nie ma. Tutaj pedały, wszystko to by było ok. Ale gdzieś tam ten... No i jest tutaj jednak słupek, nie? Zabiera trochę tej widoczności. No i tak w zasadzie chyba ją byśmy tą kabinę jednak odrzucili, ten pomysł. Ale tak pana tutaj miłego podpytaliśmy i mamy w sumie inny pomysł. Która to była? To była ta pierwsza, nie? Dzień dobry, pan się tylko przywita, przedstawi.
Dzień dobry.
Dzięki za rozmowę, bo pan tu nas zaprowadził. I tutaj co my mamy? Bo tamtą w sumie już odrzuciliśmy. Tutaj co my mamy za kabinę?
Ta kabina jest tutaj z modelu McCormick X T X sto osiemdziesiąt pięć, tak zwanego T dwa, czyli tam z lat dwa tysiące piątym dwa tysiące siódmym.
Mhm. I co? Tutaj już różni się tym, że jak się otworzy, to nam się otwiera cała szyba, czyli nie może...
Jest trochę krótsza, nie?
Czterosłupkowa. Rafał, pakuj się do środka, to ten. Pokażemy twoją pozycję za, za kierownicą. Tak, kokpit jest niżej, to już nam się podoba.
Mhm.
Możesz sobie opuścić tą kierkę. Tak. To to już rewers będziesz musiał zrobić, tak?
No, zobaczymy.
U Krystiana.
<laughs>
<laughs> No. I ta kabinka tutaj bardzo przyjemnie wygląda, nie?
Mhm.
Klima jest. Nawet tak, tylko chyba akurat ten joystick nie będzie nam potrzebny, co?
Tak, joystick akurat nie, ale tak, to jest super, nie?
Ale tamten panel i tak dalej, fajnie, nie?
Mhm.
No. A tu siedzonko jakieś też będzie? Generalnie do nich były siedzenia?
Były, tylko aktualnie nie mam, bo to rozrywany temat i po prostu co, co były?
No, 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 ludzie po prostu sobie... Ale to by się coś dorobiło, nie?
Tak.
I zależało nam na y, tych kwadratowych błotnikach.
I tu tak jest.
I tutaj tak jest.
No pedały wszystko są, no wiadomo, to jest ile, jakie ułatwienie, nie?
Kierunki. No, pedałki, wszystko, no. Bezpieczniki. Radek tęskni już za bizonem.
To ja dostanie Ursus.
To teraz dostanie <laughs> coś takiego, nie? Fajna, nieduża, nie? Szyba z przodu większa niż tam, nie?
Nie, jest fajnie, no.
No tu jest to, ale, ale już nie, ale tutaj widać.
Ale to już tyle nie przeszkadza, tu jest dosyć dużo te małe szyb na dole.
Fajnie tutaj się kończy, więc jakby będzie tył ciągnika dobrze widać.
No.
No i mamy tam drugą taką, chodź Rafał zobaczyć. Tam będzie lepiej widać ten tył.
Tak to się prezentuje. Dach w całości. Wiadomo, że będzie biały u nas, ale halogen, szyba tutaj. Tu nie ma szyby, ale jest druga na placu, nie? Tu jakbyście chcieli, to Auto Monster, można się odezwać, jakby ktoś jakieś tam części potrzebował. I kabin, to tu panowie trochę mają, nie?
Jakby jakieś przednie mosty tam widziałem leżą, tak? Też macie?
Przednie mosty. O, Rafał już wyniuchał całe ciągniki.
Tak.
I teraz tak, te błotniki, tak, tu jest jedna poszeszka i to błotnik wygląda tak. O.
Mhm.
Tam będzie chyba u Krystiana sześćset pięćdziesiąt, tak gadaliśmy coś, nie?
Może, jak się uda docelowo, tak, ale na razie mamy.
No to poszeszka się przyda, nie, Rafał?
No.
I tu jeszcze y, są te guziki, tak?
Tak.
W razie co?
Typowo WOM, WOM i podnośnik.
Przyciski po D H R. No to już ile ułatwia, nie? Rzeczy.
No pewnie.
Błotnik niepogięty. Do piaskowania, malowania jak znalazł.
A ten metalowy?
Metalowy, no.
No.
To są, to są metalowe i te akurat w sumie są, powiedzmy, wizual, wizualnie tam nieperfekcyjne, ale nie są zardzewiałe. One mają tendencję, że typowo, że ich na dole potrafi nie być.
Mhm.
No, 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 no to jest ważne, nie? Że jest z czego jeszcze tam rzeźbić, nie? A tu na dole, no,
Póki, póki blacha zdrowa, to, to się wszystko uratuje.
ładnie w całości, nie? To idźmy zobaczyć, bo tu jeszcze była właśnie ta kabinka, druga sztuka, żeby ten tył zobaczyć. A akurat te drzwi, co tam są zbite, to tutaj są w całości, więc już generalnie by było, nie? To jest tył. Jest sporo miejsca na jakiś, nie? Podnośnik, Rafał, czy na coś. Chociaż ty mówisz, że jak jest <laughs> na błotniku już te przyciski, to całkowicie wywalić, tak?
Nie wiem, zobaczymy, no to jeszcze jest temat tam do przemyślenia.
Bo już jest podnośnik u Krystiana, nie?
Jest, Krystian ma po regeneracji, nie?
No, ale no, w razie W to jest miejsce na niego, nie?
No to jak...
Tutaj jest właśnie ta druga kabinka. O, grzany fotel!
Tak? Te, te są, te są, te mają grza, grzane fotel, siedzisko, nie?
No fajnie ten fotel nawet wygląda, nie? Kształt ma ładny. To oparcie, bo...
No ładny jest ten fotel, no fajny, fajny, podoba mi się też. Płaska podłoga. Tutaj ręczny. Tak nie mamy doświadczenia, nie? Ale no jak... Hmm?
Nie no, ekstra, nie?
No fajnie.
Jak się wysprząta, to już w ogóle, nie?
Tak, no i jeszcze nam wpadła też w sumie opcja alternatywa, jakbyśmy ewentualnie y, chcieli do tego Ursusa C trzysta pięćdziesiąt. To tutaj też mamy New Hollanda, nie? O!
O, tu nie ma zawiasu.
Dobra.
Z drugiej strony. <laughs> Zamka się?
No. Nie, nie musisz do... Nie, nie zamknąłem. Uważaj, bo będziemy zaraz becalować za szybę. A w sumie jakbyśmy chcieli ją nabyć, to szyba się przydała, nie? Pan może zrobi.
Dobra, może pan to zrobi.
O, bo tu już ktoś zawias po prostu wykręcił.
Aha, to jest jeszcze... To tu ma nawet klamkę w środku.
Dobra, coś nie wiem.
No, także to ewentualnie Rafał mówi do tej trzysta pięćdziesiątki, co robimy.
No pewnie.
Też fajna, nie?
Mhm.
Też by była, też ma klimę.
No. Tu tylko ktoś coś dołożył, to by trzeba wyrzucić, ale
A coś, jakąś ramkę.
pewnie jakiś monitor albo coś było.
Monitor, no.
No.
Albo taki ten, bashbar.
O, jaki ładny zegar.
Ciśnienie. No, a także coś tu przyjemnego można zawsze u was. A to jest to samo?
To jest starsz, starsza generacja, starsza generacja, tutaj już troszeczkę to inaczej wygląda, nie?
Starszy, ten dach miał lepszy.
Mhm.
Mhm.
Bo tutaj powiedzmy bardziej, bardziej tutaj konstru-, konstrukcję mamy tam lata dziewięćdziesiąte, to już tam po dwutysięcznym to zmodernizowane ogólnie, powiedzmy jedno na drugim bazuje, no ale już jest inaczej trochę, nie?
No faktycznie. Nawet po dachu. Bardziej zaokrąglone, nie?
Bo też już mamy powiedzmy typowo na drzwiach jest tyle co pałąka, jest, drzwi są sam, szyba samonośna, a tutaj w tamtych to typowo była ramka i wklejana szyba, nie?
Jeszcze nam.
To akurat powiem gorszy temat, bo najczęściej, najczęściej jak się trąciło drzwiami, to nie dość, że szyba się zbiła, to zwichrowało ramkę od drzwi i w tym momencie już problem, bo, bo, bo to już nie idzie, nie?
I, i ramki nie ma i szyby.
I
Mhm.
Aha.
szyby nie wklei, bo kurde nie dochodzi, nie?
No tak.
Mhm.
<laughs> Tu ten kokpit jest dosyć wysoko, nie?
Tutaj mimo wszystko na pałąku inaczej trochę, nie?
No, ale tam, no wiesz, sześćdziesiąt to zagniata.
A to też kwestia fotela, nie?
Podobnie szczerze mówiąc, bo to też typowo New Holland, no to mimo wszystko tam co wcześniej oglądaliśmy, bardzo, bardzo podobnie powiedzmy.
Mhm, mhm.
Tutaj do, jedno do drugiego jest zbliżone, o, tak bym powiedział.
No to już coś wiemy, coś już mamy. Jakieś oceny zaraz tutaj pana zapytamy. Poza kamerami, żeby nam mniej więcej powiedział. Może jak weźmiemy dwie, może nas tu potraktują trochę lepiej.
No, chociaż porządny uchwyt na lusterko.
No, na lusterko, tak. Konkret. I co, Rafał, wtedy piaskowanie, malowanie, nie? No ale to to już sobie poradzimy, nie?
Tak.
Kuba przyjedzie, elektryk z Niemiec, nie, teraz ze Szwecji, tak? I w Niemczech jest teraz, no Kuba światowy.
To ja w Niemczech.
To jak znalazł, nie? Rozkręcanie dla niego i tak dalej. No dobra, to tyle w temacie kabin. Yy, jakbyście coś potrzebowali, no to możecie tutaj wbijać yy, do chłopaków. A może te mosty jeszcze zobaczymy, co? No zawsze coś ciekawego.
Mhm.
Podejdziemy? Możemy zobaczyć? No to lecimy. Mhm.
To do sześćdziesiąt no troszkę szerokie, ale...
To jest ten, da, Dana Spitzer w sumie, nie? Bo tak po prawdzie to w większości przypadków w sumie te zacho-, zachodnie w sumie to albo Carraro, albo Dana Spitzer, no pomijając New Hollanda, który lubi swoje zrobić, nie?
Mhm.
Bo są jeszcze Z F-y, ale to pewnie starsze, co?
Mosty, a tak to, a większość Z F, nie, no Z F też się jak najbardziej Z F trafiają, nie?
Mhm.
I tu mamy Carraro na wielowahaczu takim.
Tak. To jest też McCormick będzie, tak?
To jest McCormick dokładnie dwadzieścia kropka czterdzieści trzy S I.
Mhm. To do ciężkiej serii by Rafał był?
Nie, musi być z boku, wiesz, wyjście, nie?
Aha, wyjście na napęd. No tak.
Te Z F-y właśnie niektóre tak miały, John Deere na przykład.
Jest tu tych mostów.
W sumie, ale tutaj mamy, ale to już na T L S-ach w sumie na sztywnym, na sztywnym chyba.
To akurat nie będzie pewnie.
Tak Z F w sumie w każdym coś sześćdziesiąt jeden zero zero Z F mam sztywnego, nie?
Mhm.
Tam jeszcze w tle widać koła jakieś, nie?
Mhm.
No, także no jak całe ciągniki, no to wszystko się znajdzie.
No. Także jakby ktoś coś potrzebował, to, to tutaj dużo rzeczy jest. Na, nawet ten ładowacz, tak?
Tak.
Te ładowacze.
Mhm. Trafiają, jak ciągniki się trafiają na części, no to trafiają się i z ładowaczami czasem.
Mhm.
Rafał do Krystiana, czy za duży?
Nie no, za dużo nie.
No ten, ten akurat tutaj siwy to jest z Deutz-Fahra Agrotrona sto sześć koni, nie? Czyli to mam już mały, mała szóstka, o, tak bym powiedział ciągnik.
Mhm.
Ale jest w sumie duży, bo to czterysta pięć no to już jest, jest masywny. Jak na ten ciągnik to jest masywny naprawdę.
No, fajny.
No.
Elegancki, co?
Pewnie, że tak.
Tutaj też troszkę mniejszy. Dwa są. Nie, jeszcze taki.
No, ten do sześćdziesiąt mówiłeś, nie? Mniejszy, nie?
Ten tutaj to mam typowo właśnie z, z adaptacją z John Deere'a sześćdziesiąt sześć dwadzieścia. Gdzie to w sumie też taki mieliśmy jed-, jeden ciągnik w sumie na części, no to szczerze mówiąc to był chyba na pełnym wyposażeniu, co się dało wtedy zamówić, bo raczej się nic nie dało więcej do tego ciągnika dołożyć, bo on miał e, amortyzowaną przednią oś, e, przedni podnośnik, przedni W O M, przedni ładowacz fabryczny ze sterowaniem z podłokietnika, amortyzowaną kabinę, e, pneumaty-, pneumatykę dwuobwodową i hydrauliczny i jeszcze dodatkowo ogrzewanie postojowe Webasto, nie?
Aha. Czyli full wypas taki był.
Mhm.
A, sześćdziesiąt sześć dwadzieścia był.
Czyli jaki to John Deere? To w jaki, jaki rok produkcji?
No tam w sumie tam mniej więcej dwa tysiące dwa chyba do sześć, siedem jakoś tak były.
Mhm.
Ten chyba był z dwa tysiące piątego. A i jeszcze tak po prawdzie to w sumie nawet sam nigdy nie wie-, nawet nigdy nie wiedziałem, szczerze mówiąc, fotel pasażera miał amortyzowany.
Bo tam, bo John Deere mają w sumie typowo takie te siodełka w sumie powiedzmy Gramera, ale, z-, ale osobiście się nigdy wcześniej nie spotkałem i nawet nie wiedziałem, ale póź-, później jak tutaj, jak w tym zobaczyłem, że on rzeczywiście pływał, miał, miał taki specjalny adapter ze sprężynami, on rzeczywiście się amortyzował.
Mhm.
Fotel pasażera, no to wtedy zerknąłem, no rzeczywiście w katalogu pokazuje, że jest taka opcja, ale <laughs> szczerze mówiąc to się nigdy, nigdy sam nie spotkałem z tym, nie?
To może już taka jakaś tam limitowana albo...
A ten... Znaczy nie, znaczy nie, no normalnie katalog pokazuje, że to mogło być, tylko to już tak rzadko było, że ja nawet nie, ja nie wiedziałem o tym, ale rzeczywiście katalog tutaj John Deere'a dla tego modelu taką opcję pokazywał, ale w żadnym innym nie spotkałem się, dużo nowszych nawet, gdzie tam fotele identyczne, ale to nie spotkałem się, nie?
Aha. Mhm.
I, i to też typowo ta amortyzacja też była oryginalna Gramera, no bo to typowo z, na, z naklejką tutaj z produ-, jako produkt Gramera, nie?
Mhm. A pan mi powie jeszcze, jakie marki najczęściej tutaj u was się trafiają?
Także to tak.
Na pewno New Holland, tak?
Znaczy my, tu, my tutaj szczerze mówiąc, no to w każdą taką zachodnią, w większość tych zachodnich marek prowadzimy najwięcej, najwięcej tak po prawdzie to mamy tutaj McCormicka, bo w McCormicku my aktualnie to zarówno części używane posiadamy, jak i jesteśmy w stanie nowe, oryginalne załatwić z, Mar- z McCormicka, bo też tutaj normalnie mamy współpracę, współpracę i tutaj z Włoch od producenta jesteśmy w stanie te części zamówić, ale poza tym tak wszystkiego po trochu. Case, e, co tam sobie, Case, John Deere, Deutz-Fahr, Claasa trochę, Massey, New Holland, e, co tam jeszcze jest, jakiś tam
No John Deere też, tak? A Fendt też się zdarza? Czy Fendta nie?
Fendta nie, akurat tu powiem, Fendta nie, z Fendtem miałem bardzo dużo do, do czynienia, powiedzmy przez dekadę i powiem szczerze mówiąc, na części my nie opłaca, nie opłaca się tego brać.
Za dobre są?
E, powiem szczerze mówiąc, może nie tyle za dobre, ale tak, tak jak ja powiedzmy, tyle co ja miałem styczność, to te elementy, które się psuły, tak po prawdzie to albo się we własnym zakresie dało to naprawić, albo się i tak szło po nowe.
Mhm. Aha, czyli nie było sensu.
Tam, tam jak, tak, to tu akurat, a biorąc pod uwagę mimo wszystko Fendt to ma zaporową dość cenę, to tak no,
Nie ma sensu części wtórnych prowadzić. No ale Fendt to jest Fendt, nie?
no to tak, to jest swoje tam powiedzmy, <laughs> ma do tego, nie?
Swoje. Tu jeszcze widzę, macie jakieś cięgła, zaczepy, ramiona. Zobacz, Rafał. Ty się musisz zawsze nawyginać, nie? A to już masz wygięte.
No tak, ale to pewnie cena też jest kosmos.
No to, to John Deere, co?
Ja powiem akurat tutaj typowo w, większy, w większości przypadków to tam można powiedzieć, nie wszystkie, ale większość powiedzmy tutaj ramion, to tak powiem z reguły tam ten tysiąc netto w sumie sztuka, nie?
Mhm.
Mhm.
Przy tych typowo zachodnich.
Mhm.
To tak powiedzmy taka uniwersalna, uniwersalna cena, choć no są od tego od, ten wyjątki, bo nie,
Odstępstwa, no, no, no.
No wiadomo.
niektóre po prostu no, potrafią kosztować dużo więcej, no to i tak.
Aha. Niby stal, stal, nie? A
No.
No jest, żelastwa tu.
Tam to stopnie fajne.
Obciążniki. Byliśmy, Rafał, u Piotra, nie? To tam w sumie Urs, Ursusy Zetory, nie?
Ursusy z Zetory, tak.
A tu same zachodnie.
No.
Stopnie, nie stopnie.
No.
A kombajny też?
E, nie, kombajnów akurat tak nie za, nie za bardzo, powiedzmy.
A na przykład obciążniki, ale w koła z tyłu?
Tutaj
Coś macie?
e, aktualnie mam w sumie em, z New, z New Hollanda w sumie T siedem dwieście trzydzieści.
Muszę je obejrzeć, nie? Bo te oryginalne to tak nie będą do tej kabiny pasować.
No nie, nie, nie.
<laughs>
No tutaj ten zestaw mam w sumie dwa razy dwieście pięćdziesiąt i dwa razy dziewięćdziesiąt jeden kilogramów, nie?
No to jak my jesteśmy, to podejdziemy. Trzeba korzystać, bo dzisiaj jest ładna pogoda i jeszcze jest coś widać i nie pada deszcz.
Tak.
Także trzeba skorzystać. Tu mamy ogumienie razem z felgami. Tam same opony, tutaj same felgi. Jest tego trochę.
A, coś takiego.
To tutaj takie mam, nie? Choć to akurat też bardzo sporadycznie, bardzo sporadycznie w ogóle się trafiają, bo tutaj przez ostatnie trzy lata to je, jeden, jeden zestaw, który w ogóle się trafił na tyl, na tylne koła, nie?
Że, że są? Aha.
Bo tak to powiem...
Rafał, zobacz jeszcze zbiorniki paliwa, nie?
No też już patrzyłem właśnie, że
Mhm.
Bo do tej kabiny, co my byśmy chcieli do Krystiana, z McCormicka, to zbiornik gdzie ona ma?
z boku też ma tu, tak?
Pod prawymi, ten, pod lewymi schodkami. Pod, pod kabiną.
Ale on tam był, ten zbiornik?
Nie, to w...
Nie, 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 on ma, to on ma z, z boku skrzyni biegów, tak bym powiedział, nie?
Aha, a jest tu, macie gdzieś taki zbiornik?
Jak najbardziej. On ma tu, bo on ma tutaj w sumie...
Jak duży.
To jest z tej kabiny, z tego ciągnika?
Tak. Znaczy no, z tego typu, no bo one wszystkie identyczne. Bo tu mamy, tu mamy typowo, no w sumie chyba dwieście, dwieście pięćdziesiąt jakoś tak.
To ile to litrów?
No bo te, te ściąg...
To, to, to Bizon ma dwieście litrów, a ten zbiornik się mały wydaje, nie?
No ale ten jest tu powywijany potem.
Kawał zbiornika, nie?
No.
Hmm.
Jest kwestia zawsze później do pasowania, nie? Żeby to poszedł.
Mhm. No, dużo macie fajnych rzeczy.
No.
To będziemy potem myśleć.
Lepiej zrobić normalnie na kuli.
A, że koło?
Nie, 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 nie. To masz na środku ciągnika zamontowane i tu idzie
To, to jest...
A, dobra,
wał.
Tak, to jest amor-, do amortyzowanych osi.
a już
Typowy, typowy system tutaj New Hollanda.
No. Mhm.
Do amortyzacji.
na Unibalu.
Takim dużym.
No.
O, tu przedni tusz, tak?
Mhm.
Mhm.
Tak ogólnie to właśnie mówię, bo, bo te kabiny to jest rozwinięcie właśnie tych wcześniejszych.
Mhm.
Bo to jest wcześniejszy model, tak?
Bo akurat powiedzmy, dokładnie, to jest wcześniejsze, gdzie tu to po prostu tak po prawdzie to jest ten słupek tylko wycięty. Rama jest identyczna, nie?
Mhm.
Bo akurat powiedzmy w tym modelu zaspawane te miejsca są, no ale jak się cofniemy jeden dalej, to tam już jest zostawione, żeby tylko ten słupek dospawać można zawsze.
Mhm. No, no, no.
<laughs> Jakby ktoś chciał, jakby ktoś wolał tak.
No, ten fotel fajny.
No.
Fajna kabinka, bardzo ładna. Halogeny. Tu ewentualnie ktoś właśnie to jest... No ale to się wytnie ładnie i nara.
Tu są jakieś nieco nakręty.
Ktoś tu coś...
No, to to już jest tam.
No, tutaj coś ktoś może...
Gdzie tu akurat to po, po chwycie na pewno.
Jeszcze tu zobaczymy tył, czy... Jak tu z rdzą, ale no ładnie jest. Dobrze jest. I kwadratowe błotniki, nie?
Co, co do rdzy, to gdyby chwytało.
To jest najważniejsze. O, tu mamy jeszcze ulotkę. Także jesteśmy tutaj, macie numer telefonu, stronę internetową, maila, dokładny adres. Także jak będziecie potrzebować. Tutaj jeszcze pan nam chce pokazać, bo ktoś M T Z, tak?
Tak.
No kurczę, faktycznie.
I co za kabina, od czego?
Tutaj właśnie jest Fiat Agri, seria G. I tutaj właśnie mamy na M T Z, jak tam to było. Jak to przypasowało na M T Z taka kabina. A tu już efekt końcowy, nie?
No ekstra, to jest to, co oglądaliśmy, nie?
To jest ta, co rzeką jechaliśmy z myślą o niej.
Do, dokładnie.
Koła za wąskie z przodu. I z tyłu też. No, ale to do...
No bo to...
Ale, ale poza...
Tak, to ty, to ty, bo on tylko z opryskiwaczem w sumie jeździ.
<laughs> Ale poza tym, znaczy, no... Bo z opryskiwaczem. Ale chłopce naprawdę tutaj super to wyszło.
Ale to powiem naprawdę, to ładnie siadło.
Furę.
Nie wygląda w ogóle jak yy, M T Z, nie?
Mhm.
Tylko jak nowoczesny już ciągnik, nie?
No. No i tak to to tam.
No fajnie, kompletna, wszystko się zgadza.
No.
Super. To gratulacje tutaj dla pana, bo, bo odwalił robotę.
Mhm.
No. I czerwony, nie?
No ekstra.
Jak M T Z? Typowy kolor.
No w sumie to, to czerwone z Mazdy, jeśli dobrze kojarzę, nie?
Z Mazdy, a to był jakiś inny lakier, inny odcień.
No to typowo tak jak Mazdy mają te, tą czerwień Mazdy, nie?
Mhm.
Aha.
No tutaj w sumie właśnie...
To prawie ta, co my chcemy, nie? <laughs> No, żartuję oczywiście.
No.
Ale też nie, niby okrągły, ale jednak te, te kwadratu trochę jest.
Nie, bo tu już mamy nowszą generację. Tu. Albo inaczej, bo to jest tamten, tamten w sumie z tej nawet, nie?
Mhm.
A. To to jest ta.
To jest ta, co my oglądamy.
Tak.
Dokładnie, dokładnie tak.
Czyli X T X sto osiemdziesiąt pięć McCormick.
Tak, tak.
To się źle otwiera. Bo to tak wyglądało, nie?
Aha.
No, te błotniki robią robotę.
No elegancko. Idealnie, nie?
Mhm.
No, jak już się coś Rafałowi podoba, to musi naprawdę coś w tym być, bo Rafał to jest hejter trochę.
Będzie dobrze. No. Nie no, jak coś pasuje, to pasuje po prostu.
No. Ale lustro.
I tu wtedy widzę zbiornik tak i te stopnie by mogły być.
Dokładnie. Bo tutaj można powiedzieć, on wychodzi o to tutaj, nie? No bo one tak po prawie to z tych wszystkich w sumie co miałem, to one tam te, te, te kabiny i co tam to tak się...
Czyli ten zbiornik też byście mieli?
Tak, jak najbardziej zbiornik paliwa mamy.
I stopnie, nie?
No, to już.
Stopnie to też się lewe znajdą na pewno.
Mhm. No to super. Dobra, to my nie zawracamy tutaj, dziękujemy, dzięki wielkie, kurczę, ekstra, naprawdę. Tutaj nas pan ugościł, wszystko nam opowiedział, także teraz wszystko w rękach y, Krystiana.
Tak.
Bo to, bo to jednak jest tam ważna sprawa, nie? Tamta kabina, na którą się zapatrywaliśmy, była sporo tańsza, ale no, zobaczymy. Tak się prezentuje firma. A tu jest jeszcze Monster Truck zrobiony. Mosty to Star chyba, co?
Wygląda jak star. No tak, star. Z przodu zobacz. Nasz mościk.
Nasz, z naszej sześćdziesiątki.
No.
Ciekawe co pod maską, co to jest za silnik. Nie wiem, Rafał. Ciężko powiedzieć, czy to...
To nawet chyba będzie rama od stara.
To jest jakiś Opel, tak?
Rama nawet chyba ze stara chyba.
Rama od Stara, jakiś Opel.
Ciężko powiedzieć. Wydech.
Ciekawie by się mogło tym jechać, co?
Na pewno.
Ciekawe, czy jeździ. No chyba tak, nie?